Dzień dobry, kochani. Przychodzę na początku z takim malutkim y, ogłoszonkiem, y, ponieważ <clears throat> przeprowadzam się i czas przeprowadzki do nowego domu zajmie mi pewnie mm, jakąś dłuższą chwilę i zapewne nie będzie mnie jakiś czas na kanale. Kochani, to chcę Was już uprzedzić, że nie mogę Wam obiecać, że w przyszłym tygodniu, czyli w tym tygodniu, przepraszam, będą czytania tygodniowe od dwudziestego dziewiątego czerwca. I też nie mogę Wam obiecać, że wyrobię się i będę w stanie Wam codziennie wyciągać kartę dnia. Wiecie, jak wyglądają przeprowadzki, wiecie, jaki to jest przy tym wszystkim rajbach, Saigon, jak to tam zwał, aż się po prostu boję. I y, chciałabym Was prosić oczywiście o pewną cierpliwość wobec mojej osoby i wobec y, tego, że nie będzie jakby kontaktu ze mną, albo ten kontakt będzie też w jakimś stopniu utrudniony. Po prostu wstrzymajcie się, przeczekajmy ten, ten okres i myślę, że wrócę do Was w połowie następnego tygodnia. Mniej więcej środę, czwartek lub piątek. W piątek to już tak planuję na, na sto procent, żeby zrobić Wam czytania na następny tydzień. I dziś zaczynam, to znaczy zabieram się już za czytania dla wszystkich znaków zodiaku na miesiąc lipiec i będę posługiwała się w tym miesiącu kartą, kartami Złotego Tarota i zawsze na końcu każdego czytania będzie karta rada z wyroczni króla Salomona, które też już chyba niektórzy znają. Kochani, chciałabym Wam za wszystko podziękować, za wszystkie ciepłe słowa, które, którymi mnie obdarzacie, za wszystkie subskrypcje, za lajki, komentarze i e-maile, które do mnie wysyłacie i za zaufanie, którym mnie obdarzyliście. Mam nadzieję, że kanał będzie się rozwijał i że przyniesie nam wszystkim jakieś odpowiednie korzyści. Ja się cieszę z tego, że ktoś to ogląda, że, że ktoś to docenia. Cieszę się po prostu, że jesteście ze mną i że mnie tak dzielnie wspieracie.
No i tym optymistycznym akcentem powrotu mojego na kanał za około tydzień. Kochani, zapraszam Was na czytania dla poszczególnych znaków zodiaku na miesiąc lipiec. Do zobaczenia. Pa, pa. Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie byki na kanale Kota w Pierniku w czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziestego. Najpierw będą karty Tarota, rozkładzik, a na końcu karta wyroczni z radą dla byków. Dobrze, poprosimy o przesłanie dla byków na miesiąc lipiec. Poprosimy o przesłanie dla byków na miesiąc lipiec. Siedem kart, kochani. Taka cisza, nic nie mówię, bo się skupiam. Dobra. Zobaczmy też, co macie na dole czytania. Kapłankę. Intuicja. I coś zasłoniętego. Karta, która mówi o klimacie, o jakimś przesłaniu dla Was na ten miesiąc. Trójeczka mieczy. Hmm. Saturn w wadze, kochani. Tak od razu skojarzyłam. Niszczenie przestarzałych rzeczy, przestarzałych formuł. Prawd, które niepotrzebne są już Wam w życiu. Ale i też potrzeba znalezienia rozwiązania, bo tutaj możecie mieć jakieś wewnętrzne i zewnętrzne rozterki. I taką potrzebę będziecie w tym miesiącu mieli. Saturn jako surowy nauczyciel robi wszystko, żebyśmy zauważyli to, co jest niezgodne. To, co trzeba wymienić, co trzeba naprawić. A waga mówi o tym, żeby zachować y, równowagę, przywrócić nawet sobie ją. To jest takie oglądanie kłopotu, który jest tego zupełnie nie wart. I czasami tak właśnie możecie się czuć. Najważniejsze wydarzenie tego miesiąca, czwóreczka denarów.
Planowanie jakichś spraw dużo wcześniej i skupienie się na nich. Zatrzymanie przy sobie czegoś na dłużej. Będą takie sytuacje, które będą od Was tego wymagały, albo Wy sami będziecie się tak właśnie zachowywać. I tutaj też y, możecie y, ochraniać swoje wypracowane wartości z trójeczki monet i kontrolować swoje dobra, albo jakieś przekonania, albo jakieś nawet emocje. Nawet emocje. Więc tutaj mocna jakby ochrona, mocna jakby ochrona, Wy, wyznaczanie, zaznaczanie się, osadzanie się właściwie w takich, w takich granicach mało dostępnych dla innych. Co Was czeka w sferze osobistej? Słońce. Myślę, że tutaj to radosne chwile, że sami możecie stać się źródłem światła dla, dla innych ludzi. Znajdziecie w sobie zdolność do jakiegoś ewoluowania, do jakiejś przemiany i do pokrzepiania, do pokrzepiania wszystkich wokół. Myślę, że to tutaj też y, karta Słońca może mówić o dzieciach, więc zwróćcie tutaj uwagę na swoje dzieci. Słońce, czyli coś, y, uzyskacie jakąś jasność w sprawach y, prywatnych, w sprawach osobistych. A co mówi Wam sfera zawodowa? Rycerz monet, czyli powolny wzrost, systematyczna i wytrwała praca. Tutaj tak patrzę na te karty i tak sobie myślę, że może ta, może te słońce chce Wam powiedzieć o tym, że już czas na to, żeby odpocząć, tak? Wyjechać gdzieś. W końcu czas wakacji, więc wcale by mnie to nie zdziwiło, że ten rycerz monet jest taki powolny. Ale to też praktyczne pomysły i dość konserwatywne podejście do, do tego, czym się zajmujecie zawodowo. I tutaj być może faktycznie będzie tak, że niektóre byki będą odpoczywały albo pracowały na jakichś zwolnionych obrotach, ale systematycznie i rzetelnie. Czego się nie spodziewacie?
Ano, kochani, że możecie coś rozpamiętywać, że możecie pewnie wracać jeszcze do tego, do tych jakichś smutnych sytuacji, do, do tych y, przestarzałych formuł, do tych przestarzałych prawd, których się tam trzymacie. Y, może Was zaskoczyć własna melancholia i takie oczekiwania, które może były jakieś wygórowane i teraz nagle do tego doszliście, że trzeba je y, zmienić. Może też dla niektórych będzie to czas, w którym y, nie będziecie rozpoznawać y, złudzeń w porę. Albo właśnie, albo właśnie chodzi tutaj o to, że zaskoczy Was, czyli że się nie spodziewacie tego, że nie, <clears throat> nie rozpoznaliście, nie spodziewaliście się tego, że Wy tego nie rozpoznacie, że tych swoich złudzeń. I może też rzeczywiście gdzieś tutaj poczuliście się troszkę zranieni. I ten klimat taki może być. Nowe perspektywy i możliwości, kochani. Siódemka mieczy. Dobrą perspektywą może być yy, sprytne działanie, przebiegłość jakaś, opracowanie jakiegoś dobrego planu, jakiejś strategii, yy, jakieś kombinowanie. Jeśli nie można czegoś obejść, to pewnie będziecie chcieli to przeskoczyć. Jeśli wyrzucą Was drzwiami, to yy, wejdziecie oknem. Tutaj będziecie szukać rozwiązań i nie ograniczać się tylko do jednego sposobu. Absolutnie nie. Tutaj będzie, yy, będziecie kombinować z wieloma jakby różnymi sposobami. I która tutaj strategia, który plan na rozwiązanie jest najlepszy. A jak podsumujecie sobie ten miesiąc? Trójka monet, jako pracowity. Pomimo tego, że tutaj widzę to słońce w sprawach osobistych, być może ono jest związane z wakacjami, dla niektórych oczywiście, to część z Was też będzie aktywnie pracować. I tutaj możliwym jest, że stwierdzicie, że zawsze musicie być gotowi do, do, do ciągłej pracy, do ciągłego wysiłku i że tutaj będziecie angażować wszystkie swoje siły i starania. I że tutaj możliwe, możliwe będzie to, że to zauważycie, że to właśnie zauważycie. Że tylko praca jakaś może przynieść Wam efekty, których oczekujecie.
Myślę, że ogólnie rozkład jest dobry, tylko tyle, że ten klimat tego miesiąca, tutaj ta trójeczka mieczy, tutaj trzeba sobie wyjąć te miecze z tego serca, z tego umysłu i może w porę właśnie rozpoznać te iluzoryczne rzeczy, którymi do tej pory żyliście. Dobrze, kochani. Karta rada dla Was z wyroczni Króla Salomona dwadzieścia osiem. Czytam z magicznej książeczki. Opóźnienia, przeszkody, więzy, blokady. Twoja bitwa jest już przegrana. Zaczekaj trzy miesiące na zmianę sytuacji bądź na oczyszczenie atmosfery ze złych wpływów. Nie idź naprzód, dopóki nie zyskasz jasnej oceny sytuacji. Widzicie, nawet jakby się pokrywały tutaj. Poszukaj zewnętrznej pomocy, aby uwolnić się z obecnej sytuacji. Może rzeczywiście yy, tutaj, kochani, coś Wam pokrzyżuje te plany. Zobaczcie, coś Wam pokrzyżuje jakieś wasze, jakieś wasze plany. Być może właśnie w tym rozpamiętywaniu też będziecie siedzieć i tutaj poczujecie pewnego rodzaju blokadę emocjonalną do, do tego, żeby ruszyć z miejsca, żeby coś zrobić. Ale jednocześnie Wy jesteście zadowoleni. Są tutaj jakieś siły witalne, jest jakaś radość. Może cieszycie się z, z jakichś nawet malutkich sukcesików i tutaj no tak jakby nie powinniście też za bardzo może brać tego do siebie wszystkiego. Nie rozpamiętywać tego, co było, zostawić to w cholerę. Ważne jest teraz to, żeby zrobić jakiś plan, żeby zrobić jakiś plan. Że pomimo wszystko zrobić jakiś plan na dalszą część życia. Na dalsze tygodnie, na dalsze dni, na dalsze miesiące. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. Życzę Wam udanych wakacji i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa.